Dzień dobry Państwu, albo może dobry wieczór, bo rozmawiamy wieczorem. Rozmawiam dziś z panem Arkadiuszem Domeradzkim, skazanym właśnie przez wolny sąd, no bo przecież od niedawna, jak już zmieniła się władza, mamy wolne sądy, na dosyć dotkliwą karę za to, że wspierał rosyjską agresję na Ukrainie i pokazał literę Z, bo ja w tej chwili pokazuję, ale ja tylko pokazuję to, co on pokazywał, także jeżeli będziecie chcieli mnie sadzić, to ja tylko demonstruję, co ten przestępca groźny, z którym właśnie rozmawiam, zrobił. Na Facebooku zresztą. Otóż Arkadiusz Domeradzki raczył był napisać 2 lata temu, bo to w 2022, dobrze mówię? Wtedy, kiedy bezpośrednio...
Tak, w maju.
Tak.
I jeszcze Domerecki, żeby nie przekręcać nazwiska.
Domerecki, przepraszam.
Niech myślą sobie o mnie najgorsze, ale żeby nie przekręcać nazwiska.
Co chcą, ale żeby nie przekręcali nazwiska. Jasne, to ja cię bardzo proszę.
Tak.
Okej, w każdym razie napisałeś na Facebooku, pochwaliłeś to, że został rozbity batalion Azow, ten, który okopał się w Azowstali w Mariupolu, i ty z tego powodu wyraziłeś radość i w związku z tym oskarżono cię o co?
Oskarżono mnie tak. Dwie były podstawy oskarżenia.
Tak.
Pierwsze to było wspieranie, propagowanie wojny napastniczej.
Mhm.
I tutaj od razu chcę powiedzieć, że po pierwsze, bardzo tak, ten wpis.
Poprzez ten wpis. Poprzez ten wpis. Poprzez ten facebookowy wpis wspierałeś. Mhm.
Tak, przez to, że powiedziałem, że to dobrze, że Rosjanie pokonali w Mariupolu nazistowski batalion Azow, odwołujący się wprost do ideologii nazistowskiej i że uważam, że to dobrze, że Rosjanie tą Ukrainę denazyfikują.
Mhm. Mhm.
Ja życzę Ukrainie i Ukraińcom dobrze, czyli życzę im denazyfikacji ich kraju.
Mhm. Mhm.
Tak więc no, uznano, że to jest wspieranie agresora. Bo ja nawet nie powiedziałem, że decyzja o rozpoczęciu specjalnej operacji wojskowej jest słuszna.
Mhm.
Ja powiedziałem tylko tyle, że jeżeli z tego wyniknie denazyfikacja, to dobrze, to korzystny będzie wynik tego konfliktu.
Czy ten? Mhm. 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 No znaczy ja też mogę powiedzieć tak, że ja temu reżimowi, który rządzi na Ukrainie, życzę jak najgorzej. I to nie znaczy, że wspieram rosyjską operację specjalną, wojnę, czy ktokolwiek, jak to nazwie, agresję, ale ja po prostu powiem słowami Imć Zagłoby, że tam się być może dzieje wola boska czyniona rękoma Tatarów, a ja nie wiem, kim są ci Tatarzy, ale w każdym razie Ukrainę, którą uważam za jako ontologicznie wrogie państwo Polsce, bardzo bym był zadowolony, gdyby to państwo przestało istnieć. A w jaki sposób, kto tego dokona, to już mnie w ogóle nie interesuje. Powiedz mi dalej, bo to było, czy ta sprawa się ciągnie już 2 lata, czy wtedy ci już postawiono zarzuty w 2022 roku?
W 2022 sprawę zgłosił Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych, który nie widzi nic rasistowskiego i ksenofobicznego w ideologii batalionu Azow o białej supremacji i wyrzynaniu ruskich jako podludzi.
Mhm. Mhm.
Tutaj nie zauważył ośrodek żadnego rasizmu ani ksenofobii. Zauważył rasizm i ksenofobię, kiedy ja okazałem się rasistowski i ksenofobiczny wobec nazistów, banderowców.
Nazizm. Mhm.
Tak.
Tak, no cóż, ten OMZRIK jest chyba wszystkim znany, jest to obrzydliwa organizacja, która tylko takich ładnych haseł używa, a zachowuje się w sposób wręcz potworny. I ja się brzydzę tą organizacją, powiem szczerze, bo obserwuję, co oni robią. Ale powiedz mi, czy sąd argumentował, że nie wolno krytykować nazistów? Że nie masz prawa mieć własnych poglądów?
No, oskarżyciel dokładnie to powiedział, że możemy sobie myśleć o nazistach z batalionu Azow, potępiać ich, ale najważniejsze jest to, że oni walczą przeciwko ruskim.
Mhm. Przeciwko rosyjskiej agresji.
Więc powinniśmy...
Przeciwko agresji.
Tak, przeciwko rosyjskiej agresji i że Rosja jest agresorem.
To...
W ogóle ja atakowałem samo to stwierdzenie, że Rosja jest agresorem. No bo skąd oni to wiedzą?
Mhm.
Czy wypowiedziała Rosja Ukrainie wojnę? Nie. Czy Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości orzekł, że jest agresja? Nie. Dalej toczy się postępowanie i jeszcze możliwe, że w wyniku tego, że upadnie ten banderowski reżim, może się okazać tak, że Ukraina wycofa wszystkie skargi i nagle się okaże, że żadnej agresji nie było. Więc będę człowiekiem skazanym za wspieranie agresji, której może się okazać, że według prawa międzynarodowego nie było.
Mhm. Znaczy powiem ci szczerze, że ja mam tu pewne wątpliwości, bo ty oczekujesz, że ma być akt wypowiedzenia wojny albo jakieś uznanie tego za agresję przez jakiś trybunał międzynarodowy. No to można by było zapytać, czy w 1939 roku Niemcy, którzy weszli na teren Polski, dokonali agresji, czy nie, tak? Od czasów paktu Brianda-Kellogga, to był pakt francusko-amerykański, ustalono pierwszy raz, czym jest agresja. Agresja ustalono między innymi wypowiedzenie wojny, ale także każde wtargnięcie wojsk na terytorium innego państwa i agresja jest tutaj określana jako stan faktyczny, a nie prawny. Więc ja nie wiem, czy dobrze się broniłeś. No.
Ale
Mhm.
Organizacja Narodów Zjednoczonych i Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości funkcjonujący przy niej zostały ustanowione już po II wojnie światowej.
Zgoda, zgoda, ale tak, i tam też były powtarzane to w rezolucjach, czym jest akt agresji.
I
Na przykład nawet blokada jakiegoś, blokada morska będzie agresją, prawda?
było też to,
I teraz pytanie, czy coś jest sprowokowane, czy nie sprowokowane, to jest zupełnie inna kwestia, ale agresja jest stanem faktycznym.
było, ale jeszcze jedna rzecz.
Słucham?
A, tak, ale jeszcze jedna rzecz ważna, że agresją jest też wspieranie jakichś bojówek, jakichś sił militarnych dążących na przykład do obalenia gdzieś ustroju.
Też, oczywiście, to też jest jeden z tych punktów.
A pani Wiktoria Nuland przyznała się, że wspierali tutaj siły, które na Majdanie dokonały przewrotu.
Mhm.
Więc czy może powinniśmy mówić o amerykańskiej agresji na Ukrainę?
No jasne, jasne. Jasne, jasne, ale w ogóle o amerykańskich agresjach nigdy nie mówimy i mamy no właśnie, przecież mamy do czynienia z...
No właśnie, i to mówiłem przed sądem, że nikogo one nie obchodzą.
Tak, mamy do czynienia z agresjami amerykańskimi w ostatnich latach, przecież Irak, Afganistan, Libia, Syria i wielu ludzi, także w Polsce, pisało też, no, tych, którzy wspierają Amerykanów, to pochwalali to, nigdy ich coś takiego jak ciebie nie spotkało, bo to są te dobre agresje z dobrego świata, z dobrego imperium, prawda? Ale wiesz co, ja uważam, że powinieneś się bardziej skupić na tym, że samo cieszenie się z tego, że zlikwidowano gdzieś nazistów, nie jest przecież wspieraniem żadnej agresji, pomijając już definicję samej agresji, tylko cieszeniem się, no, bo ja cię podałbym taki przykład, co mi przychodzi do głowy. Mamy rok 45. Na tereny Niemiec wchodzą oddziały brytyjskie, amerykańskie, francuskie od zachodu, tak? I teraz naziści się bronią, agresorem są przecież ja tylko przypomnę, że Niemcy nie napadły na Francję i Anglię, tylko Francja i Anglia wypowiedziały wojnę Niemcom, tak? Czyli dokonały aktu agresji. W takim razie można, poczekaj, Arku, w takim razie można by było powiedzieć, że możemy krytykować oddziały SS, Waffen-SS i tym podobne zbrodnicze jednostki hitlerowskiej Rzeszy, ale nie możemy się cieszyć z tego, że oni broniąc swojej ojczyzny gdzieś tam ginęli także w walkach z tymi Brytyjczykami, Francuzami, tak?
Były pierwszymi, które wypowiedziały wojnę.
Prawda?
Dokładnie, taka jest linia oskarżyciela, z którą zgodził się sąd.
No właśnie, to jest rzeczywiście absurdalne, a poza tym ty możesz sobie, sąd zrozumiałem, że powiedział, że ty, ten wolny sąd, że ty możesz sobie uważać o Azowie co chcesz, ale nie powinieneś tego mówić głośno, tak? W domku.
Tak, ale nie mogę tego mówić głośno, bo nie mogę sabotować tutaj.
Mhm. Bo to wspiera agresję.
Polityczne. Tak, bo to wspiera agresję.
Tak.
Tak samo wspiera agresję cokolwiek powiedzenie, że nie powinniśmy broni dawać Ukrainie, że może powinniśmy, że na przykład agresję wspiera to, co ja powiedziałem, że ja uważam, że Federacja Rosyjska to jest dla Polski potencjalny partner, który może zdywersyfikować nasze kontakty i sprawić, że wyjdziemy z zależności od Zachodu dzięki tej dywersyfikacji. Natomiast Ukraina, dziś rządzona po Majdanie, no to jest faszystowskie państwo, które hoduje antypolską ideologię banderowską. Więc co jest dla nas korzystne? Dla nas korzystne jest to, żeby ta Rosja, ten potencjalny partner, pokonała tą Ukrainę, czyli potencjalne zagrożenie.
Mhm.
I ja nie powiedziałem, że tutaj powinna Rosja zaatakować. Powiedziałem tylko to, że ten wynik starcia jest bardziej korzystny dla zwykłych Polaków.
Tak, ja się nawet tutaj zgodzę z tym, że Ukrainę uważam za ontologicznie wrogie nam państwo. Państwo z samego założenia, które powstało przecież i na mordzie Polaków, na zabraniu ziemi tym Polakom, czyli tak naprawdę, mówię, u swojego zarania, u swoich podstaw jest to państwo, które no, ma sprzeczne z nami interesy i tak naprawdę pewnie ktoś się boi tego, że może kiedyś ktoś chciałby jakiejś reparacji od tej Ukrainy za utracone ziemię, za śmierć naszych rodaków. No, ale powiedz mi jeszcze jedną kwestię. Czy ty zamierzasz się odwoływać od tego wyroku? I powiedz, jaki ten wyrok? Czym to, że potępiłeś nazistów i cieszyłeś się z ich klęski, jaką karą zaskutkowało?
No zaskutkowało to karą 5 miesięcy więzienia w zawieszeniu na rok i przez ten rok meldowaniem się u kuratora, które będzie niemożliwe ze względu na moją pracę zawodową, pracę w systemie czterobrygadowym, bo ja jestem robotnikiem, fizycznym pracownikiem, a nie pracownikiem umysłowym.
Mhm. I w tymże Opolu? Czy na miejscu tam, gdzie żyjesz?
W Poznaniu.
Słucham?
Nie, w Opolu niby, może mi przyznają w Poznaniu, może w Opolu jeszcze, to tym bardziej nie będę się meldować, więc mogą mnie od razu aresztować i wsadzić do więzienia, bo to nie ma sensu, bo to jest tak zrobione, że niby mi dali szansę, ale ta szansa jest kompletnie nie do wykorzystania.
Mhm. Mhm. Mhm.
A zresztą ja nawet nie chcę jej wykorzystywać, bo ja będę głosił to, co głoszę, dlatego że uważam, że taki jest interes ekonomiczny Polski, a przede wszystkim taki jest interes ekonomiczny polskich pracowników, żeby mieć dobre relacje z Rosją i nie dawać ani złotówki i ani naboju na faszystowski reżim na Ukrainie.
Mhm. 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 Rozumiem. A powiedz, czy Czy nie uważasz, że masz podstawy do tego, żeby próbować się odwołać? Bo było nie było, każdy sąd jednak też myśli, każdy sąd to człowiek, tak? Jeden jest powiedzmy jakiś, może ten sędzia był jakiś probanderowski, <laughs> może ma takie poglądy, prawda? Sąd orzeka na podstawie własnego doświadczenia życiowego, swoich poglądów i tak dalej. Więc może w tym sądzie wyższej instancji, teoretycznie przynajmniej, ten wyrok mógłby być zupełnie inny.
Nie sądzę. Sędzia bardziej niż poglądy, bardziej wygląda mi na typowego oportunistę, który nie chce stracić pracy, nie chce być wyrzucony, a jakoś nie zebrał się na to, żeby się spakować i wyjechać na Białoruś.
<laughs> No po prostu oddelegowany do takiej sprawy, zapewne też wyznaczony odpowiedni sędzia, żeby odpowiedni wyrok zapadł, bo podejrzewam, że słuchaj, dostałeś karę jednak w zawieszeniu, bo w zawieszeniu od pozbawienia wolności, a nie na przykład prace społeczne, czyli chyba w tym przepisie to najbardziej dotkliwą, no bo tam chyba też są przewidziane jakieś prace społeczne ewentualnie.
Tak. Nie, prace społeczne by były gorsze, bo bym stracił pracę zawodową, a w więzieniu to przynajmniej to antypolskie państwo musi mnie karmić.
Rozumiem. Mhm, mhm. No, rozumiem, ale w każdym razie tak to jest traktowane gdzieś tam jako skazany jednak na karę pozbawienia wolności, a nie na prace społeczne, tak? Powiedzmy, szukając pracy, kiedy przedstawiasz jakieś tam zaświadczenie z rejestru skazanych, to dla pracodawcy brzmi to gorzej, że byłeś skazany na karę pozbawienia wolności. To już inna sprawa, że w zawieszeniu.
Pracodawcy tego nie wymagają na produkcji, w fabrykach i tak dalej, a ja tam kieruję, bo ja chcę być razem z moimi ludźmi, z prostymi ludźmi pracy, którzy tworzą ten kraj, którzy dają najwięcej, bo najwięcej dają od siebie właśnie robotnicy, rolnicy i właśnie ci ludzie są prześladowani.
<clears throat>
To nie jest przypadek, że dokładnie w tym samym czasie, co moja sprawa, rozpoczął się proces tego rolnika, który wywiesił ten transparent, że
Ten transparent. Putin, zrób porządek z Ukrainą i kimś tam, już nie pamiętam.
tak, tak, i flaga polska obok Związku Radzieckiego, flaga przyjaźni polsko-radzieckiej, że nie ma nic do Ukraińców, którzy się identyfikują z tożsamością radziecką, o tym to świadczy, więc całe zarzuty o ksenofobię są idiotyczne.
Mhm.
Po prostu chodzi o to, żeby przywrócił Putin Ukrainę do stanu, w którym ona miała przyjazne stosunki z Polską.
Jasne, ale to też sądzę, że to sąd, dając ci karę jednak pozbawienia wolności, to nie chciał ci zrobić dobrze, żebyś nie miał kłopotów z pracą, tylko wręcz odwrotnie uważał, że to chyba będzie jakaś przestroga dla innych przestępców, którzy pójdą twoją drogą. Że to uważał, że to jest dotkliwe, no kara pozbawienia wolności, tak?
Tak, aczkolwiek mi się wydaje, że prace społeczne są bardziej dotkliwe dla tej grupy ludzi, do której ja kieruję swój przekaz, czyli ludzi biednych, ludzi tracących tutaj źródło utrzymania, ludzi, którzy pracują ciężko, w ciężkich warunkach, szkodliwych dla zdrowia za płacę minimalną, która nie pozwala pokryć kosztów życia, kosztów wzrastających mieszkań, czynszów i tak dalej.
Mhm.
Ja do tych ludzi się kieruję, bo to ja chcę tylko powiedzieć, pozwól mi powiedzieć jedną rzecz, to będzie trochę dłuższa, 5-minutowa może wypowiedź, co ja powiedziałem w procesie, bo ja chciałem zaakcentować, że mój motyw tej właśnie postawy, jaką mam, to nie jest jakaś niechęć etniczna do Ukraińców.
Tak. Mhm. Rozumiem.
To jest po prostu troska o interes.
No powiedzmy, to nie jest Azowiec, to nie jest narodowość, prawda? Azowiec.
Azowiec to nie jest narodowość. Mówienie, że wszyscy Ukraińcy to są naziści popierający Azow czy banderowcy, to właśnie jest prawdziwa ksenofobia i to jest prawdziwe nakręcanie konfliktu etnicznego.
Banderowiec. Jasne. Mhm. Jasne, jasne, zgadzam się.
I chciałem ten motyw ekonomiczny, programu taki ekonomiczny, że ja uważam, że no właśnie ten system neoliberalny, który jest w Polsce, neoliberalnego kapitalizmu od 35 lat po 89 roku, po planie Balcerowicza, że jest to system, który służy tylko temu, żeby transferować bogactwo od biednych do bogatych. Jak najbardziej. Ale nie służy temu, żeby to bogactwo pomnażać. Do tego się on nie nadaje. I ten system zawodzi i będzie coraz bardziej zawodzić. I to widać już po tych masowych zwolnieniach w Polsce, także w tym Opolu. Zakład GPO, w którym pracowałem, zostaje zamknięty, 200 ludzi na bruk i ich rodziny bez dochodu. W każdym razie chciałem powiedzieć, że ten system szkodzi nam, zwykłym polskim pracownikom, także przebywającym w Polsce pracownikom Ukraińcom. Im też szkodzi ten system. I że ten system z kolei jest jednak na rękę kapitałowi zachodniemu, zachodnim gospodarkom i ich kapitałowi. I gdybyśmy chcieli odwrócić ten neoliberalny system, to kto stanie przeciwko nam? Stanie przeciwko nam ten Zachód, który na tym, że u nas jest taki system, korzysta, że może nas jak frajerów dymać. I właśnie, żeby Zachód może nam odpowiedzieć sankcjami, zablokować jakieś dostawy potrzebne dla funkcjonowania gospodarki, surowców, komponentów, czegokolwiek. Może odpowiedzieć nawet próbami przewrotu, wsparcia u nas politycznego, czy może nawet odpowiedzieć wojną, bo na przykład uzna rząd, który realizuje reformy, za nielegalny i nie uznaje sobie wyniku wyborów, tak jak teraz nie uznał sobie wyników wyborów w Gruzji.
No i w razie tego my musimy mieć alternatywę dla zachodnich struktur gospodarczych i militarnych. I tą alternatywą są kraje globalnego południa, są kraje wschodu. Takie organizacje jak Szanghajska Organizacja Współpracy, jak Grupa BRICS, jak inne organizacje właśnie tutaj się integrujące. I właśnie ta Federacja Rosyjska to jest bardzo ważny podmiot w tych wszystkich organizacjach. Bardzo ważny podmiot. I czemu służy nienawiść do Rosji?
Tak.
Służy temu, żeby Polakom nie przyszło przez myśl, żeby wstąpić do organizacji, w których jest Rosja, czy współpracować z takimi. Żeby nie przyszło Polakom przez myśl współpracować z Rosją. Żeby nie przyszło im przez myśl mieć alternatywę dla Zachodu, a przez to, żeby nie przeszło im przez myśl mieć alternatywę dla neoliberalizmu, na którym korzystają tylko bogate elity, a 90% Polaków, ci najciężej zasuwający w magazynach, w fabrykach, rolnicy zasuwający na polach, oni na tym systemie tracą. I to powiedziałem. Ale oczywiście te argumenty dla sądu nic nie znaczą, bo sędziowie czy prokuratorzy to są żyjące na koszt podatników tłuste koty oderwane od realiów życia zwykłego człowieka pracy.
Tak, tak. Tu wspomniałeś, że nie uznają wyborów w Gruzji, a jak najbardziej uznają wybory w Mołdawii. Tak, bo w Mołdawii poszło po ich myśli, czyli demokracja jest tylko tam, gdzie wygrywają nasze skóry, a nie tam, gdzie nie nasze, tak?
Tak.
I zobacz, co się dzieje, tam nie uznają w Gruzji, a tam jeszcze pisano o tym, że 300 tysięcy głosów Rosja chciała kupić w Mołdawii, w tych wyborach, a równocześnie nikt nie mówi o tym, o próbie przekupstwa, kiedy tydzień przed wyborami w Mołdawii do Kiszyniowa przyjeżdża Ursula von der Leyen, Führer Europy, i proponuje 1,8 miliarda no, przekupstwa tak naprawdę, łapówki, że jak oni to odpowiednio zagłosują, to tyle dostaną. Ale mniejsza o to, nie mamy się co zajmować tym europejskim Reichem. Słuchaj, a ty się nie boisz, bo a propos jeszcze tej kary twojej, bo ona jest dotkliwa też z tego powodu, że ona może być odwieszona, bo ty masz w zawiasach tą karę, ale sam powiedziałeś, że nie zmienisz poglądów i nie zamierzasz mówić czegoś innego niż mówiłeś dotychczas, a wtedy to będzie równało się odwieszeniu kary i pójdziesz do więzienia.
Ja powiem tak, ta teoria, którą przed chwilą ekonomiczna stwierdziłem, jest poprawna, jest słuszna i głoszenie jej jestem winny ludziom pracy w Polsce, ludziom, którzy ze mną codziennie w tym pyle, w tym brudzie zasuwają na swoje rodziny. Jestem to winny też swojemu dziadkowi, który był robotnikiem w czasach Polski Ludowej, który budował ten kraj i wszystko, co zbudował, zostało rozkradzione albo zmarnowane, zniszczone.
Mhm. Mhm.
I jestem to też winny ludziom, którzy się przeciwstawiali temu systemowi,
Mhm.
temu złodziejstwu. Ludziom takim jak Andrzej Lepper, który przypłacił to życiem, czy ludziom takim jak Mateusz Piskorski, który 3 lata w areszcie przesiedział właśnie za naszą, polskich pracowników sprawę, za nasz interes.
Mhm. I ja bym cię jednak namawiał do tego, żeby złożyć to odwołanie właśnie, bo jesteś też coś winien prawdzie, tak? Uważam, że każdy z nas powinien się bronić przed tą opresją systemu i jeżeli to się nie wiąże może z jakimiś wielkimi kosztami, bo rozumiem, że to też może być z tym związane, to warto by było przynajmniej spróbować powiedzieć głośno, że nie godzimy się z takim wyrokiem, z takimi represjami, z atakiem tak naprawdę na wolność słowa, no, i poglądów, i myśli ludzi. No. Przecież żyjemy w bardzo totalitarnym miejscu.
To nawet nie chodzi o to, że to jest atak na wolność słowa. To jest atak po prostu na to, że ktoś, chcąc dobrze dla ogółu obywateli, broniąc artykułu 1 Konstytucji, Rzeczpospolita Polska jest dobrem wspólnym wszystkich obywateli. Że tej zasady chce dobra wspólnego wszystkich obywateli bronić.
Mhm.
Widzi, że polityka zagraniczna rządu szkodzi temu dobru wspólnemu wszystkich obywateli.
Mhm.
I że za to, za obronę właśnie tej zasady, nawet nie zasady wolności słowa, ale za obronę tego pierwszego artykułu kogoś się gnębi i tak dalej.
Mhm.
To znaczy, że państwo zaprzecza w ogóle temu pierwszemu artykułowi. Rzeczpospolita Polska nie jest wcale dobrem wspólnym wszystkich obywateli. Ona jest dobrem wspólnym garstki najbogatszych kilku procent obywateli i zagranicznych koncernów, czyli tych, którzy korzystają na tym systemie, dobrem wspólnym w ugniataniu zwykłych obywateli, w ich deptaniu.
W każdym razie nie żałujesz tego, co napisałeś?
Absolutnie nie żałuję. Uważam, że Azowcy powinni zostać rozjebani, nie tylko ci w Azowstalu, ale wszyscy. I jeszcze jedno, napisałem jeszcze jeden post, który też jest elementem prowadzonej przez Rosję wojny przeciwko Ukrainie i to jeszcze gorzej, bo jeszcze przeciwko budynkom cywilnym.
Mhm.
I ja poparłem bombardowanie budynków cywilnych, ponieważ w poście swoim noworocznym z 2024 roku poparłem zbombardowanie dronem i zniszczenie Muzeum Romana Szuchewycza.
<laughs> No dobra. I tym optymistycznym akcentem bardzo Ci dziękuję, czyli no, ze zburzeniem tego muzeum tego zbrodniarza zakończę już naszą rozmowę. A Państwo proszę, komentujcie. No, czy uważacie, że człowiek może jeszcze w naszym kraju krytykować faszystów, nazistów, czy też już nie, bo jeśli są ukraińskimi nazistami?